Cześć wszystkim. Dzisiaj wleci stacyjka od traktora. Tu jedną już na próbę rozebrałem. Jak widać, trochę mosiądzu z tego będzie. Dawno nic nie kręciłem, no ale jakoś byłem zajęty innymi różnymi rzeczami, nie było czasu. Też prowadzę inny kanał, którego nie chciałbym łączyć za bardzo tutaj akurat z tym kanałem, dlatego nie będę mówił, jaki to jest kanał, o innej po prostu tematyce. Muszę zobaczyć, jak to w ogóle widać. Myślę, że będzie ok. <clears throat> Także dzisiaj zobaczymy, co z tej stacyjki można uzyskać. Tak jak mówię, już jedną rozebrałem na próbę. Tu troszkę śrubek, troszkę będzie mosiądzu. To jest jakaś bardzo stara stacyjka, bo te nowsze stacyjki, które tutaj rozpołowiłem, to jak widzicie mają śrubki na krzyżaka. No i tak. Dobrze to w ogóle widać? Coś tam widać. Stacyjka wygląda w ten sposób. Zaopatrzyłem się w statyw. No i myślę, że w końcu może zacznę te filmy kręcić. Dobra, odgięliśmy tutaj. Jeszcze z tej strony. I z tej strony. No i widzicie, jak ładnie wyskoczyło. Tu mamy sprężynkę metalową. Zobaczcie, jaka jest różnica. To jest nowy typ, a to jest stary typ. Widać to będzie na filmie. Nowy typ, stary typ. No widać, że tu było solidniejsza sprężyna, lepsze wykonanie. No ale wiecie, jak to jest z tymi nowymi rzeczami. Niestety te nowe rzeczy no, są gorszej jakości. No, trochę syfu się tu nazbierało. No i tak. Metal do metalu. Tu jest plastik do wyrzucenia. Mosiężna blaszka. No i mamy stacyjkę zajechaną mocno. Ona gdzieś w wilgoci leżała jeszcze. W ogóle czemu te stacyjki głównie nie działają moim zdaniem? Tu w środku mamy jeszcze metal i ten metal po prostu koroduje. Jak najszybciej, najprościej, żeby mi tylko telefonu tutaj nie przesunęło. Chyba że ja zrobię, słuchajcie, dopiero musicie mi wybaczyć, bo się uczę. Może zrobię delikatne zbliżenie. Czy będzie lepiej tak? W ten sposób? Może tak będzie lepiej. I tradycyjnie, jeżeli film się podoba, zachęcam do dawania łapek w górę, bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Musicie mi wybaczyć, jeżeli chodzi o jakość tego filmu.
No tak jak mówię, dawno nie nagrywałem. Nie jestem przyzwyczajony tutaj do takich warsztatowych prac, jeżeli chodzi o nagrywanie. Bardziej to jak prowadzę inny kanał, no to po prostu coś pokazuję, co innego, co robię. Słuchajcie, najprościej tutaj plastik myślę, że nie powinien stanowić problemu. Bez młota to nie robota. Młot, przecinak. Młot, przecinak daje radę. Aha, tutaj słuchajcie, jeszcze widzicie, sobie to troszeczkę podbezpieczam. Poluzujemy to troszkę, będzie zawsze lżej to wszystko powyjmować. Muszę większego śrubokręta użyć. Jak to w ogóle wygląda w takim przybliżeniu teraz? Myślę, że będzie ok. Mam nadzieję, że się nie produkuje na darmo, coś z tego filmu wyjdzie. No, tu widzicie, już mi się wszystko ładnie rozpada. Jeszcze raz sobie luknę. O, fajnie. Myślę, że to chyba w przybliżeniu lepiej kręcić. Jak mówię, nie mogłem się zabrać do kręcenia, tym bardziej, że mam jeszcze garaż nieogrzewany. To nic to dobrego nie wróży. Jeżeli chodzi o takie miesiące teraz, jak jest zima, no to muszę jeszcze puknąć. A nie chcę się przeziębić, tym bardziej, że jak sami widzicie, jestem trochę pociągający, mam problem z zatokami. No, jeszcze. No i poszło. No i poszło. Mamy wszystko na wierzchu. Mamy wszystko na wierzchu, plastik do plastiku. Tu w środku, słuchajcie, widzicie, porzdzewiałe. O, tu wszystko w środku, słuchajcie, widzicie, porzdzewiałe. No to to jest właśnie metal.
Jest jeszcze jakiś materiał tam jest jeszcze w środku. Obejmowałem ten materiał. Tu mamy metal, oczywiście to można sprawdzić bardzo łatwo magnesem do metalu. A tu, o, coś tu trochę złapało. Czyżby tam coś było? Nie, chyba nic nie ma. Tu coś przyciąga. Tu coś przyciąga. I chyba coś tam jeszcze jest. Moje niedopatrzenie. Zaraz zobaczymy. Co tu tam w środku jeszcze jest? No i faktycznie coś tu jest, co przyciąga. I powiem Wam szczerze, że to jest chyba jakiś metal w cynie. Chyba tak. Do metalu. No i mamy stacyjkę rozebraną. Tam mamy jeszcze parę tych stacyjek, ale strasznie z tego mógłby wyjść bardzo długi odcinek. Dlatego słuchajcie, ja się żegnam z Wami. Jeszcze, chociaż może jeszcze rozważymy. Nie wiem w sumie nawet po ile teraz jest mosiądz. Tak jak mówię, nie jestem w ogóle przygotowany. Nie jestem w ogóle przygotowany. Może pójdę jeszcze po wagę i to zważymy. Zobaczymy. Jak uda mi się coś ruszyć ten kanał, no to słuchajcie, będę kręcił więcej. Mam taką nadzieję. Jeżeli możecie, to zostawcie coś po sobie. Ja zapraszam do oglądania. No i tak, wypadałoby to zważyć. Oczywiście pudełko starowane. Do tego dokładamy złom 128 gram po 80 groszy. To jest 10 groszy. No i teraz wkładamy mosiądz. Już sobie przygotowałem pudełeczko. Pudełeczko oczywiście starowane. O, tutaj widzicie, musiałem wagę skasować.
90 gram po 22 zł. To daje nam złoty 98. A widzicie, ja sobie skasowałem wagę. Plus tam było 10 groszy. Dobra, mój błąd. Jeszcze raz, jak możecie, zostawcie coś po sobie. Nowe osoby zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a ja się postaram coś więcej nagrywać. Ile to w całości jeszcze waży? Zobaczymy. 220 gram. Dobra, to zabieram do magazynku i widzimy się przy następnym. Trzymajcie się, cześć, hej.